Tuż przed świętami Bożego Narodzenia otwarcie żywej szopki to już tradycja sandomierskiego Caritasu. Szopka powstaje co roku od kilku lat w kompleksie budynków Caritas. Przygotowują ją i dbają podopieczni ośrodka dla bezdomnych mężczyzn.
Już od kilku lat taka się wytworzyła tradycja, że nasza Wigilia z mieszkańcami Sandomierza, z diecezji, ze wszystkich placówek, których zapraszamy, żeby w tym radosnym czasie Świąt Bożego Narodzenia się z nimi spotkać, to zaczynamy od otwarcia, inauguracji żywej szopki.
Podobnie jak w poprzednich latach w szopce pojawiły się żywe zwierzęta, takie jak kozy, owce, osły i konie. W tym roku jednak otwarcie szopki na Trześniowskiej było wyjątkowe. Oprócz żywych zwierząt pojawiły się w niej także żywe biblijne postacie.
Dzisiaj żywa szopka ma troszeczkę zmieniony charakter z tego względu, że zaangażowane są dzieci, będzie i żywa Matka Boża, i święty Józef, i aniołowie są, gdzie będziemy razem mogli tutaj wnieść Dzieciątko Jezus. I mamy też dzięki współpracy ze wspólnotą Oblubieńca Pana Jezusa będą nam przygrywali kolędy.
W otwarciu szopki jak co roku, tak również w tym udział wziął biskup diecezji sandomierskiej ksiądz Krzysztof Nitkiewicz, który podkreślił, że żywa szopka to prawdziwy i jeden z najbardziej istotnych symboli Bożego Narodzenia.
My mamy często taki bardzo idealny obraz Bożego Narodzenia, no bo widzimy szopkę w, w kościołach pięknie zrobioną. Tymczasem Maryja z Józefem znaleźli schronienie, miejsce na narodzenie w grocie zimnej, ciemnej, która była schronieniem dla bydła. Sami byli ubogimi ludźmi. Stąd ta sceneria, żywa szopka, pozwala nam, zgodnie zresztą z założeniem świętego Franciszka z Asyżu, bo on jak gdyby pierwszy wpadł na ten pomysł ponad osiemset lat temu, to nam pozwala uzmysłowić sobie, jak bardzo Pan Bóg uniżył się, żeby być bliżej nas. I myślę, że w taki sam sposób musimy schodzić z piedestału, jak gdyby wmieszać się w tłum, być jednymi z wielu, żeby móc zrozumieć się lepiej nawzajem i żebyśmy mogli sobie nawzajem pomagać.
Otwarcie żywej szopki połączone było z Wigilią dla ubogich osób i samotnych podopiecznych sandomierskiego Caritasu. Każda placówka, jak również dwieście osób, które usiadły do wspólnego stołu, zostały obdarowane pakunkami i koszami, w których znalazły się oprócz gotowych potraw, wędlin i mięsa na świąteczny stół, również ciepłe ubrania.
Często w czasie świąt może jest im przykro, smutno, są samotni, zapomnieni.
I dlatego też, tak jak w każdym domu, dla mieszkańców, dla rodziny przygotowana jest gwiazdka też i dzisiaj każdy uczestnik naszej wieczerzy wigilijnej dostanie taki prezent, taką gwiazdkę i wszystkie placówki też mają przygotowane gwiazdkę pod choinką, także nikt z pustymi rękoma po wieczerzy też nie wyjdzie.
Żywą stajenkę na Trześniowskiej w Sandomierzu odwiedzać możemy co najmniej do szóstego stycznia. Katarzyna Kaszluga, S T V Info.